Witajcie, witajcie. Chciałem Wam pokazać moje zestawy i moje przynęty na Nebesaku tutaj, które mi najwięcej dają ryb. Oczywiście jak zwykle niewielkie kulki. Tutaj akurat mamy number one z Lemke Bites i jego tutaj nowe papapy Peach and Mango. Tylko ja mówię, ja nie przykładam takiej wielkiej uwagi do samych smaków, tylko do tego, że tu jest takie właśnie oczko żółte. Kulka jest moczona w syropach, w bosterach, że tak powiem. Syrop to taka nazwa troszeczkę bardziej potoczna, tak? I taka kulka uważam, że jest zdecydowanie lepsza niż po prostu zwykła kulka, normalna, bez tych właśnie tego moczenia się w tych bosterach, dipach, czy jak tam zwał, tak zwał. Kolejna tutaj kula też bardzo dużo fajnych ryb mi dała, to jest Super Krill, to jest kulka z Dream Bitesa, która jest wyjęta centralnie, taka piętnastka z wiadra i moczona w hydrolizacie krylowym. Zaraz Wam wszystko to pokażę, jak to wygląda. No i tutaj oczko fioletowe. To z tego, co zauważyłem sobie na kamerach, to właśnie takie oczka fioletowe, żółte, one bardzo fajnie działają na karpie. No i tutaj ta przynęta Wafters Krab Truskawka od Sebastiana Lemke, właśnie od Adasia, od tej całej ekipy. I ten Wafters właśnie dał mi tą trzydziestkę. Ona bardzo fajnie się prezentuje. Ten Wafters jest idealny, on dosłownie w ten sam, w taki sposób stoi. Hak jest na dole i prezentacja jest bardzo, bardzo, yy, czy inaczej, <laughs> prezentacja jest idealna jak dla mnie, tak? Bo yy, haczyk, przynęta nie unosi się nad haczykiem za wysoko, tylko unosi się po prostu jakby stoi, jest przyklejona do dna, nie? W ten sposób, tak? No bo jest zestaw, jak widzicie teraz, przechodząc płynnie do zestawów, zestawy macie na y, tak zwanym slip D-rigu, tak? Jeżeli chcę, a nieraz tak jest, szczególnie jak jest dużo leszczy, to lubię użyć blow-top riga i dać tą przynętę troszeczkę wyżej, ale na takie łowiska jak Nebesak, gdzie tego karpia jest bardzo dużo, to używam właśnie slipów. Tutaj macie taki karszank mocno, mocno z zagiętym oczkiem, bardzo agresywnym. Tutaj jest ostrze takie pazurowate, tak samo agresywne. Tu mam kolejny haczyk snack, a tutaj white gap. Te haki są z wszystkie właśnie z tymi zgiętymi pazurami. Ten tutaj snack jest prosty, ale tu jak widzicie specjalnie jest wykonana z termokurczki. Pozycjoner jest wykonany, który jest, nadaje agresywną y, pracę haka przyponu, ale też y, hak jest mocny, bo tutaj y, oczko jest proste. Ten hak jest tak samo bardzo, bardzo ostry. Ok, same tutaj przynęty, które używam, to właśnie tutaj ten Wafters Crab, truskawka, nie? To jest bardzo fajny, mówię, temat. E, Tutaj Seba mi podesłał swoje Jeszcze nie są w sprzedaży, ale po właśnie takie korkowe, korkowe dumbbellsy. Mam nadzieję, że będzie sprzedawał, bo tak samo są bardzo, bardzo fajne. Też ich tu troszeczkę ryb na to padło. No i tutaj właśnie zalewa, którą sobie sam zrobiłem. To są kulki super krylowe. Jak widzicie, zalane właśnie w hydrolizacie krylowym. Wszystko jest z tej firmy Dream Bites. Naprawdę świetna, świetna kula. Bardzo, bardzo dużo ryb daje. E, tutaj Acid Peach Skin. Tutaj bardziej chodzi nie sam smak, tylko po prostu kolor ten fiolet, nie? Candy Cruncha też sobie lubię tutaj, yy, za Candy Cruncha lubię sobie zapodać. Tutaj są te kulki właśnie od Seby fajne, takie żółciutkie, bardzo przyjemny temat. No i tutaj są te zalewajki. To jest akurat number one. Tutaj jest na przykład Hot G, to on jest taki bardziej zielony, nie? <clears throat> Tutaj dumbbellsy też kolorowe, ale je ucinam na pół i traktuję właśnie, jak tak właśnie robię z nich oczko misia, rysia, pysia z tych dumbbellsów alerowych. Mam właśnie ten taki róż i kolor żółty. Używam, jeżeli chcę używać większych trochę kulek, to używam tutaj kulek Aller dziewięćdziesiąt squidowych. To są du- duże, takie fajne osiemnastki kule. Znaczy duże, w sensie do takich piętnastek to są o wiele większe, one są też w zalewie. Tak to mniej więcej wygląda, taka duża kula, fajnie zalana i mówię, ja takie coś uwielbiam, uwielbiam, uwielbiam na to łowić i naprawdę sporo ryb pada. Tu jeszcze waftersy korkowe. Korzony są dosyć duże od Seby, to są dwudziestki. Ja zdecydowanie wolę mniejsze przynęty, ale są sytuacje, gdzie i taki fajny właśnie, taka fajna przynętka zrobi nam robotę. Tutaj akurat jest flavor taki do spsikiwania P V-ek czy kitty z Dream, z Dream Bitesa. Także to są moje przynęty i powiem Wam więcej, bo często słyszę o to, że mm, smak do wody i tego tam rzeczy. Ostatnio słyszałem, że jakaś firma wypuściła kulki pod nebesak. <laughs> Ja to mam z tego naprawdę strasznie nabite, bo jak tu widzicie, zobaczcie całą paletę przeróżnych smaków, przeróżnych kolorów i tak dalej. I one wszystkie naprawdę świetnie łowią ryby. Pozdrawiam mordeczki i do następnego.